Witaj na kanale Autentyczny. Umów się na sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Narcyz nie słucha cię. Gdy byłeś z narcyzem, a może dalej jeszcze jesteś, to masz wrażenie, czujesz, jakbyś był ignorowany, jakby twoje zdanie się nie liczyło, jakbyś mówił do ściany. Narcyz jest przekonany, że jego zdanie, jego potrzeby, jego myśli, wszystko to, co jego, jest lepsze i ważniejsze niż twoje. Dochodzisz do takich wniosków w zasadzie przy każdej rozmowie, przy każdej wymianie argumentów, którą narcyz musi wygrać. Narcyz albo będzie mówił głośniej, albo zarzuci ci, że mu przerywasz, albo będzie starał się ciebie przegadać. Narcyz umiejętnie będzie deprecjonować twoje zdanie. Narcyz potrzebuje twojego paliwa, twojego zasilania. Potrzebuje cię wyśmiać, potrzebuje zniszczyć twój autorytet, twoją reputację, twój wizerunek. Im bardziej wprawi cię w zakłopotanie, tym lepiej dla niego. Narcyz cię nie słucha. Może ci się wydawać, że czasem cię słucha, ale jego to nie obchodzi, co mówisz. Nie obchodzi go to, co masz do powiedzenia. Na pewno ci nie da tego, co chcesz. Możesz mu to powiedzieć 1000 razy, a i tak się to nie zmieni. Im więcej razy powiesz, że ci na czymś zależy, tym bardziej możesz być pewien, że tego nie dostaniesz. Dostaniesz za to zupełne przeciwieństwo tego, co chciałeś. To ty masz słuchać narcyza. To ty nie masz nic do powiedzenia. Co wolno narcyzowi, to nie człowiekowi. Narcyz chce mieć pełną kontrolę nad rozmową, nad sytuacją, nad spotkaniem. Ilekroć chcesz z narcyzem po ludzku porozmawiać, by usiadł, poświęcił ci chwilę, byście omówili co trzeba, to nie będzie miał czasu. Wymyśli przeróżne powody, zignoruje cię, czy wyśmieje, podważy w ogóle sam sens i pomysł, czy temat rozmowy. Narcyz może udawać, że słucha, ale wtedy będzie zajęty swoim telefonem albo będzie unikał kontaktu wzrokowego. Nie wysiedzi spokojnie minuty, wstanie, zacznie chodzić albo nawet wyjdzie. Czy narcyz cię kiedykolwiek wysłuchał i coś to zmieniło?
Czy zmieniło to coś na lepsze? Ile razy próbowałeś z nim porozmawiać, wytłumaczyć, przedstawić swoje racje, swój punkt widzenia, swoje argumenty? Czy spotkałeś się z uznaniem, z postawieniem się w twojej sytuacji? Czy spotkałeś się ze zrozumieniem, czy też ignorancją? Czy narcyz miał dla ciebie czas? Ile razy chciałeś, by go znalazł i go nie miał? Nie chciał go mieć. Nie chce poświęcać ci czasu. Nie chce trudnych tematów. Unika ich. Nie chce kompromisu. Nie chce, byś był zadowolony. Gdy dałeś się już zwabić w sidła narcyza, zakochałeś się, zamieszkałeś, a może jeszcze coś więcej, to wtedy już narcyz nie musi cię słuchać. Wtedy przestajesz być ważny i masz już niewiele, a nawet nic nie masz do powiedzenia. Ile razy powtarzałeś to samo? Myślisz, że to coś zmieni, gdy powtórzysz raz więcej? Może to co najwyżej pogorszyć sytuację. Narcyz nie zrobi nic wtedy, kiedy ty chcesz. Być może zrobi to wtedy, kiedy on chce, lub po prostu nie zrobi tego wcale. Zrobi ci na złość, zrobi na odwrót. To ty musisz się dostosować zawsze do narcyza, a on nigdy nie dostosuje się do ciebie. Dla narcyza jesteś tylko dodatkiem, przystawką, wisienką na torcie i to nie jedyną. Narcyz skupiony jest na całym torcie, a ty może dostaniesz kawałek na spróbowanie i to nie cały, może dostaniesz co najwyżej gryza. Narcyz nie chce cię słuchać. Nie interesuje go to, co masz do powiedzenia. Nie chce cię wysłuchać, a nawet jeśli to zrobi, to nic to nie zmieni. Narcyz nie przyzna ci racji nawet wtedy, gdy masz rację. Może myślisz, że spróbujesz poruszyć ten temat jeszcze raz. Za parę dni może będzie w lepszym nastroju, ale za kilka dni jest tak samo, aż w końcu przestajesz poruszać istotne dla ciebie tematy, bo albo się kończą kłótnią, albo nic się nie zmienia. Gdy masz jakiś dobry pomysł, narcyz go przejmie jako swój, będzie się nim chwalił, że sam na to wpadł. I to jest jedyny powód, dla którego narcyz może cię słuchać, by przypisać sobie twoje zasługi. Narcyza nie obchodzi, co masz do powiedzenia, z wyjątkiem tych sytuacji, kiedy może na tym skorzystać.
Gdy dostarczasz mu paliwa, gdy widzi w tym własny interes. Twój interes się nie liczy, nigdy się nie liczył i nigdy się nie będzie liczył. Narcyz ma masę rzeczy na głowie, więc byłbyś tak miły i mu nie przeszkadzał. Czy już skończyłeś? Dużo jeszcze? Ile razy będziesz mówić o tym samym? Przecież już to mówiłeś. Nie jestem głupi. Słyszałem za pierwszym razem. Narcyz powie wszystko, by cię uciszyć, byś uwierzył w zmianę, która nigdy nie nastąpi. Wiedziałeś, że z narcyzem jest coś nie tak, ale nie wiedziałeś co. Sądziłeś, że jesteś w stanie mu przemówić do rozsądku, że w końcu zrozumie. Przecież nie podejrzewałeś go o to, że będzie ci robił na złość. A jednak tak właśnie było. Narcyza interesuje tylko to, co on ma do powiedzenia i by wszyscy się nim zachwycali. Wszyscy za wyjątkiem ciebie. Ty już się zachwyciłeś raz, na początku. Później to już nie ma takiego znaczenia, gdy narcyz wie, że już cię ma. Gdy narcyz ma coś do powiedzenia, to zamieniasz się w słuch, ale gdy role się zamieniają, nie ma go już dla ciebie. Usłyszysz, że jutro, nie teraz. Boli go głowa, jest tak zmęczony, ma za dużo na głowie, tyle obowiązków. Nie denerwuj go, nie zawracaj głowy bzdurami. To, co ty chcesz, to dla narcyza zawsze są bzdury. Prędzej wysłucha cię obca osoba na ulicy niż narcyz. Narcyz jest dobrym słuchaczem tylko wtedy, gdy chce poznać klucz do twojego umysłu. Wtedy będzie słuchał wszystkiego, co masz do powiedzenia, lecz gdy narcyz zauważa, że zaczynasz sprawiać mu problemy, to przestaje cię słuchać. Narcyz wie już wszystko, co mu chcesz powiedzieć i nie interesuje go to. Może później, a najlepiej wcale się nie odzywaj. Bo po co? Tylko go zdenerwujesz. Narcyz zrobi wszystko, by twoje życie stało się gorsze, byś nie był wysłuchany, byś nie był zauważony, byś przestał istnieć. Gdy wydaje ci się, że narcyz słucha, to jesteś tylko źródłem zasilania. Narcyz cię nie słucha, tylko żywi się twoim paliwem, twoją energią, twoją reakcją, twoimi emocjami, twoimi uczuciami, twoimi mikroekspresjami.
Kiedyś uważałeś, że z każdym można się porozumieć, bo nie wiedziałeś, że istnieją takie istoty jak narcyz, które nie tylko nie odbierają na tych samych falach, nie nadają też na tych samych falach. Narcyz nadaje, ale to ty musisz się do niego dostroić. To ty musisz powiedzieć narcyzowi bez odbioru. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.